Punkt P o współrzędnych minus trzy i cztery i O o współrzędnych zero, zero leżą na jednej prostej. Kąt alfa jest kątem nachylenia tej prostej do osi O X. Wtedy tangens kąta alfa jest równy. I najlepiej zrobić to zadanie posługując się tablicami maturalnymi. Już Ci pokażę, na której stronie warto je otworzyć. Zobacz, na stronie piętnastej na samej górze, gdzie mamy definicję funkcji trygonometrycznych, mamy bardzo podobny rysunek. I mamy tu napisane, że tangens kąta alfa, czyli tego kąta, który mamy tutaj, jest bardzo podobny jak w naszym zadaniu, równa się y przez x. A skąd wziąć tego y i x? Zobacz, y i x to są współrzędne punktu, przez którego przechodzi nasze ramię kąta. I my te współrzędne x i y mamy już w zadaniu. Czyli przepiszmy wzór, którym się posłużymy, że tangens alfa równa się y przez x do naszego zadania. Mamy więc tangens alfa równa się y przez x. No i zobacz, jeżeli mamy współrzędne punktu P minus trzy i cztery, no to współrzędna minus trzy to jest współrzędna x-owa, a czwórka to jest oczywiście współrzędna y-owa. Czyli możemy podstawić, że tangens alfa równa się cztery przez minus trzy, no i tego minusa dać sobie przed ułamek i to będzie minus cztery trzecie, czyli to jest odpowiedź B. Łatwe zadanie, jeżeli się wie, gdzie tego szukać w tablicach maturalnych. Bez tego no mógłby być kłopot.